Witam Państwa. <clears throat> Nie chcę być żadną gwiazdą, żadnym tym. Chcę się tylko wypowiedzieć i odnieść co do Meksykano i jego nagrywania. Bo ma swoich ich fanów, zwolenników i tam jakichś tych. Nie wiem. Ja kilka razy odwiedziłem, ogólnie nie jestem z Białegostoku jakby coś. Kilka razy odwiedziłem Krzysztofa i Majora, gdzie akurat też kilkukrotnie był ten Meksykano. Tylko że Meksykano zawsze był w takim stanie, że prawie agonalnym. Czyli nawet aż na oczy prawie nie widział. I chodził za mną często, że mam sobie z nim zdjęcie zrobić, że mogę sobie zdjęcie zrobić, że tego, tamtego. No dobra. Się wygwiazdorzył. Gwiazda. No chłopaki są jacy są, po prostu nie od dzisiaj, są na YouTubie i tak dalej. Są trochę inni niż normalni ludzie, niż tego, ale ja ludzi wszystkich szanuję. Dobrych. Tylko dlaczego tacy ludzie jak Meksykano i podobni mówią, jawnie nagrywają to na kilku filmikach, że on nie robi tego dla pieniędzy, czy żeby tam, nie wiem, no, że tylko chce pomóc. Jaka to jest pomoc, że jemu nie chodzi o pieniądze? Jak tu teraz na ostatnim filmiku, co dzisiaj wrzucił, jawnie mówi, że dostał tam 1000 parę złotych, a dał 30% Krzychowi, czy tam Majorowi i Krzychowi. A tak naprawdę przecież ani nie pokazał, ile dokładnie dostał i ile im dał. No też ja mogę mówić, nie? Sobie wymyśleć historyjki, tak samo on. On coś musi też, wiadomo, na swoją obronę, bo Krzysztof też nie jest aż taki głupi, a ludzie dzwonią, mówią, ile on dostaje, bo widzą, ile jest subskrypcji, ile jest obejrzanych filmików, ile jest łapek w górę i tak dalej. Ludzie wiedzą, znają się trochę na tym, bo dużo ludzi ma swoje kanały. No, a on po prostu ich jawnie wykorzystuje, jak nie jeden. No i oczywiście to nie jest pierwszy i ostatni. Ja nagrywam, bo chciałem ich tylko wyprostować. Jestem tu kilka dni. Po niedzieli wyjeżdżam, już nie będę ich nagrywał. Przyjadę na pewno latem, odwiedzę i na pewno ich nagram i znowu będę może prostował coś, jak się uda. No, tak naprawdę oni też nie potrzebują żadnego reżysera, bo jakiegoś kretyna, co ich będzie naciągał na kasę i pierdoły nagrywał takie, że aż się żygać chce. No bo nic interesującego nie nagrywał. Na początku były fajne filmiki, nie powiem, ale później, jak już trochę się rozsławił, to już miał w dupie ich i te filmiki. Po prostu nagrywał to, co chciał, po minucie, po dwie, tam jakieś bzdury takie totalne, co nie szło oglądać.
No i mówię, no nie wiem. Nie ma już chyba ludzi uczciwych. Ja się nie bronię, nie mówię o sobie nic, bo ja nic z tego nie będę miał, ani nic, jeszcze im pomagam. Zakupy zrobiłem i tak dalej, i tak dalej. Nie, żeby się ludzie mnie chwalili czy jakoś, tylko ogólnie, bo widzę jak jest, co potrzebują i tego. No mają tych pewnie konserw czy tego, no bo to stoi na lodówce, oni tego nie chowają. Przecież mogli schować pod łóżko i tego by nikt nie widział. Ale nie chowają, wszystko jest na wierzchu. I to, co zrobił Meksykano, no to jest świństwo totalne. I że niby on im pomaga, a ludzi namawia, żeby nie przysyłali nic. No okej, no ludzie przecież widzą sami, że tyle puszek to mają co jeść, tak? No to chyba sami nie są głupi, tak, żeby Meksykano musiał im powiedzieć, żeby nic nie wysyłali. No, bo nie wierzę, że ludzie są tacy. No może niektórzy są tacy. Ale to nie trzeba Meksykana słuchać, że on po prostu powie, nie wysyłajcie i tego. No. Tylko pieniądze wysyłajcie na tego PayPala, którego założył i sam kasę bierze i tylko wie, ile naprawdę pieniędzy tam wpływa. Także Krzysztof też prosił, żeby w ogóle żadnych pieniędzy nie wysyłać na żadne konto nigdzie. W jego imieniu. Jeżeli chcecie tam po prostu nagrodzić Meksykana, to możecie mu wysyłać. Nie ma problemu żadnego, nie ma nic on przeciwko temu. Możecie go tam nagradzać za tę jego mądrość. No, co tu jeszcze powiedzieć? No, Major dzisiaj przyszedł, akurat go nie było, jak byłem gdzieś, poszedł do sklepu, czy coś tam, wrócił. No, obejrzał filmik, już wiedział, bo ktoś mu też tam pokazał, co dzisiaj ten nagrywał. No, mógł powiedzieć, że to jest tragedia, nie? Że w ogóle nie było takiego czegoś, że on go od złodziei, że mu ukradł puszkę, czy coś. No. Mówię, to wszystko jest brednia. Zresztą ludzie mi też nie musicie wierzyć i macie prawo i ja nawet sobie nie wierzę sam, co dopiero komuś. Jeżeli ktoś jest tu z okolic czy tego, no przyjedźcie. Przyjedźcie, zobaczcie na własne oczy, jak jest, jacy są i tak dalej, i tak dalej. Nie, że ktoś coś pokazuje, co chce, bo oni tak naprawdę nie widzą tych filmików. On im nie pokazuje, co nagrał, co wrzuci. Oni nie widzą filmików na YouTubie. Major nie umie tak czytać, to każdy o tym dobrze wie. No i po prostu nie czyta komentarzy, nie ogląda filmików tych, co wrzuci, tylko wie, że coś tam wrzucił, a nawet nie wie, jak to ten, bo też pewnie zapomina i tak dalej. No każdy zasługuje na jakąś pomoc. Ja jestem tego zdania, bo równie dobrze ja mogłem się taki urodzić jak oni, czy ty mogłeś się, widzu, urodzić taki jak oni.
Czy wasze rodziny mogą mieć takich po prostu, no to są ludzie, którzy też chcą żyć i potrzebują pomocy, ale nie takich kurwa naciągaczy czy jakichś tam cwaniaków, co chcą tylko zabłysnąć, jak Meksykano, bo Meksykano jawnie tylko chciał zabłysnąć, żeby go ludzie rozpoznawali, sobie z nim zdjęcia, tak kilka razy mnie o to sam zaczepiał, że sobie z nim zdjęcia zrobił, ja chcę. No, także no, to jest trochę żenujące. Ale cóż, sami widzicie, sami zobaczycie na innych filmikach. Nie wiem, czy będą sami nagrywać, czy ktoś tam, czy ktoś coś tam. No, ale no, przeważnie ten ich błaznował, tam pokazywał z najgorszej strony. Doprowadził do tego, że oni się tak nienawidzą. Rozpił ich. No to przecież widać na filmikach i w ogóle. Kto widział Meksykana, to już będzie wiedział. Kto go zna, to tym bardziej. Jak go pierwszy raz zobaczyłem, to już wiedziałem wszystko o nim. No, dlatego no... Nieładnie tak z innych robić nieudaczników. Każdy jest jaki jest. Każdy wygląda jak wygląda, tak? A widzowie są różni, tacy i tacy i tacy, ale każdy zasługuje na jakąś pomoc. No, także jeszcze dzisiaj wrzucę jakieś filmiki, coś tego. No i również życzę no, wszystkiego dobrego, szczęśliwego nowego roku. Oby był lepszy jak dotychczas dla każdego. Nie wiem, jaki kto miał, ale wszystkiego dobrego, tym złym i niezłym, nawet Meksykanowi, bo to może się człowiek ogarnie, przestanie pić przede wszystkim. Bo jak on pije już pewnie lata, no to już nawet on sam nie wie, że pije. No, także wszystkim życzę wszystkiego dobrego, szczęśliwego nowego roku i szampańskiej zabawy. Może do usłyszenia, bo pewnie po niedzieli jeszcze coś nagram. Hej.